Przyszedł czas na kolejną podróż. W zeszłym miesiącu dostaliśmy zaproszenie od wydawnictwa Glass Cannon Unplugged na odwiedziny w ich rodzimym mieście. Więc niewiele się zastanawiając, do pociągu, jakieś podręczne gry ze sobą i w podróż w nieznane. Na pewno. Udaliśmy się do Wrocławia, do Awarii Prądu, gdzie czekała na nas prezentacja nadchodzącej gry, która pojawi się na kampanii właśnie od tego wydawnictwa, czyli od Glass Cannon Unplugged. A tą grą, a może się już domyślacie? Oczywiście jest Don't Starve. Zebraliśmy dla Was opinie pierwszych wrażeń od różnych influencerów, którzy gościli na tym wydarzeniu. Oczywiście każda tutaj przedstawiona opinia to jest dopiero pierwsze wrażenie. Poszczególni influencerzy zabrali ze sobą prototypy i podzielą się z Wami opinią większą, szerszą na swoich kanałach. Zapraszam.
On zadaje pytania, ja tylko trzymam mikrofon.
Tak. Trzymasz mikrofon? On zadaje pytania?
Tak.
No to musi jakieś pójść. <laughs>
Pierwsze wrażenia po zagraniu w Don't Starve.
Pierwsze wrażenia. Gra wydaje się ciekawa, oddaje mniej więcej ducha tego, co mieliśmy w grze komputerowej, czyli grając w grę komputerową, ja się bardzo na nią złościłem, ponieważ cztery razy ją odinstalowałem, bo na nią się po prostu frustrowałem, bo mi totalnie nie szło. Tutaj mniej więcej było to samo, ale coś tam widziałem, że deweloperzy starali mi się utrudnić jeszcze rozgrywkę dodatkowo, żeby mi się grało jeszcze fajniej i ciekawiej. Tak więc tutaj ten poziom frustracji był duży, ale im dalej w las, tym e, ta frustracja spadała na rzecz e, tej chęci poznania mechaniki. E, więc rzeczywiście wyglądało to, przynajmniej po tej pierwszej partii, no to dużo powiedzieć jeszcze nie mogę, tak? Ale wygląda na to, że jest to składne, pasuje wszystko do siebie. E, zagrałem na razie ten jeden scenariusz, trochę żeśmy kantowali, żeby wygrać, żeby zobaczyć, co się tam będzie działo dalej, ale na razie wygląda to dość interesująco. E, jest tam parę rzeczy, które zasugerowaliśmy, e, co można byłoby wprowadzić, żeby na przykład zmniejszyć tą frustrację, na przykład wiedzieć, gdzie się szuka poszczególnych surowców, jak się kraftuje przedmioty czy coś, żeby tutaj te osoby, które nie, nie znają pierwowzoru komputerowego, lepiej się w tej grze odnajdowały. Spotkało się to na razie z pozytywnym przyjęciem, więc zobaczymy, jak to się będzie rozwijało dalej.
Super, dzięki wielkie.
Spoko.
Tak, żartowałem. Dobra. Yy, pierwsze wrażenia yy, jak najbardziej pozytywne wykonanie. Zresztą zobaczcie, no Cyprian, pokaż to. No to tak serio, to już widzieliście, ale to rozumiecie, to jest prototyp. Prototyp. Już tak dobrze wyglądająca gra to jest prototyp. A tak serio, to wracając do rozgrywki, dla nas planszówkowiczów wydaje mi się, że jest w miarę to przyswajalne. Nie wiem, czy dla graczy komputerowych albo takich osób, które nie grają na co dzień planszówki, czy to będzie aż tak mega proste. Chociaż tam chłopaki, mamy tam, proszę pokazać jeszcze raz, tam mamy stół z chłopakami, którzy tworzą content Don't Starve'owy i mówili, że pierwsze wrażenie było, o Jezu, jakie to ciężkie, a potem już jednak poszło jakoś, więc chyba jednak będzie dobrze, ale Moje pierwsze wrażenie było, że jednak może być to przytłaczające. Co nam się, yy, mi się przynajmniej najbardziej podobało, to ta eksplorowanie tej planszy, chociaż tak naprawdę w każdym scenariuszu będzie eksplorowanie planszy, ale co za to mi się najbardziej nie podobało, to to, to kostki i ikonki na nich. Na, na ten moment są bardzo nieintuicyjne i jeśli to zostanie poprawione, to wtedy na pewno gra jakieś, nie wiem, dwa poziomy wyżej będzie. Na pewno, to, bo to jest najmniej intuicyjna rzecz w tej grze. Reszta, myślę, że cały duch tej gry został jak najbardziej zachowany.
Lubię.
Pierwsze wrażenia? Na początku trudno było bardzo wejść w tę planszówkę. Widać, że niektóre symbole mogą być mylące dla nowego gracza, zwłaszcza dla mnie, gdzie nie mam aż takiego doświadczenia w grach planszowych. Ale jak już tak weszliśmy z chłopakami, wiedzieliśmy, co możemy zrobić w danym etapie, czego nie możemy. Różne tutaj takie ify weszły w grze, które są możliwe do zrobienia. No to płynnie udało się w to wejść i, i faktycznie jest to satysfakcjonująca gierka, zwłaszcza jak już każdy rozwinie swój ekwipunek i jest w stanie tutaj wybijać moby z mapy, czyścić planszę.
Pierwsze wrażenia z rozgrywki Don't Starve. Ja powiem tak, y, wiedziałem już o tym, że tutaj Glasi szykują Don't Starve'a i oczekiwałem bardzo dużo i tak jak kocham Don't Starve'a całym moim sercem, to szczerze mówiąc, po tym prototypie ja dostałem wszystko, czego oczekiwałem, ponieważ gra jest głównie nastawiona na crafting, właśnie tego craftingu tutaj oczekiwałem i na eksplorację świata. Eksploracja świata została zrobiona w taki bardzo fajny, elegancki sposób, że nie musimy mapy rozbudowywać tutaj na, na dwa stoły. Podejrzewam, że dowiecie się niedługo, jak wszyscy zaczną omawiać dokładniej zasady tej gry, ale też odczucia, odczucia z grania różnymi postaciami. To jest naprawdę fajne, że czy się wcielamy w Wilsona, w Willow, czy w Webbera, w kogokolwiek innego, no yy, czujemy to, co czuliśmy z gry cyfrowej i to jest bardzo fajne. I przede wszystkim to, ile zostało zaimplementowane do gry planszowej z cyfrowej, jednak w jednym pudełku, tak? W obrębie jednego pudełka to jest naprawdę głowa mała, dlatego wszystkie smaczki, które, których fani Don't Starve'a by oczekiwali, czy to są związane z y, pająkami, z talbirdami, ze świniami, ze spadkiem sanity, że atakują nam, nas w nocy jakieś potwory, no wszystko tutaj zostało naprawdę przeniesione, ale nie czujemy, żeby ta gra była przerośnięta do jakichś Nie wiadomo jakich rozmiarów, dlatego tutaj naprawdę chapeau bas dla ekipy deweloperskiej Glass Cannon Unplugged i powiem tak, po ograniu tego prototypu ja naprawdę mega czekam na finalną wersję i zabieram prototyp do domu, jedziemy teraz na wakacje i mieliśmy brać dużo gier, ale biorę tylko to i będziemy to męczyć do bólu.
E, Ciężko się wydaje, że na początku, żeby podejść do tego, ale tak naprawdę z każdym kolejnym e, krokiem wydaje się być to takie dosyć proste, mimo wszystko, że tego jest naprawdę bardzo dużo. No i grając też ogólnie w grę, która jest już na komputerze, można się domyślić, co nas mniej więcej czeka powiedzmy w każdych kolejnych krokach, więc naprawdę spoko. E, Wiemy mniej więcej, gdzie coś może dropnąć, gdzie coś będzie nam potrzebne, gdzie coś nas może czekać, więc to na pewno doświadczenie, które mieliśmy wcześniej z tej gry właśnie wideo, przekłada się trochę na planszówkę, ale wiadomo, zasady są inne i widać to tutaj bardzo dobrze.
No, to gra kooperacyjna. Ja generalnie nie jestem fanem gier kooperacyjnych, więc jakby to, to nie jest ty, typ gry dla mnie. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że dobrze się bawiłem. Z uwagi na to, że też nie grałem w grę komputerową Don't Starve, więc jakby nie mam porównania do tego, czy to jest odzwierciedlenie dobre, czy też nie. Natomiast grałem z ekipą, która grała w grę komputerową i dosyć dobrze ogarnia to, więc z tego, co przekazują, że ma całkiem dobre przełożenie, że tak powiem, na, na grę. Natomiast porównując do, na pewno jest to prostsza gra, porównując tam na przykład Frostpunka, którego graliśmy, wiadomo, dużo wcześniej, tego samego wydawnictwa. Gra jest dosyć prosta w zasadach, nie ma jakichś skomplikowanych rzeczy, mechaniki są proste, są bardzo dosyć proste akcje, które wykonujemy, natomiast samo ogarnięcie tego, w jakiej kolejności to zrobić, co zebrać, jakie przedmioty zebrać, co ze sobą połączyć, jest to już dosyć wymagające i na pewno sprawi wielu osobom dużo, dużo przyjemności. Na cztery osoby grałem i to gra się troszkę dłuży, natomiast zakładam, że na dwie, trzy osoby będzie tak dosyć takim e, szybką grą, jeśli ktoś już gra kolejny raz, ponieważ ta gra też nagradza graczy, którzy grają kolejny raz, ponieważ odkrywamy pewne rzeczy, przedmioty w czasie rozgrywki, co będzie nam pozwalało w kolejnych grach pewne informacje już mieć, które mogą nam pomagać w rozwiązaniu poszczególnego scenariusza. Więc no, na razie, na razie bardzo pozytywnie.
To jest Don't Starve, to jest definitywnie Don't Starve, jakby są bronie, są przedmioty. Jest to oczywiście uproszczone, nie ma pięćdziesięciu milionów różnych kamieni, nie ma kamienia księżycowego, szkła, ale no jednak jest to ograniczone przez formułę gry planszowe, gry planszowej i no jest to po prostu dobrze zaimplementowane. Nie ma aż takiego przesytu, chociaż wydaje mi się, że sam aspekt drużynowy został fajnie zrealizowany, że jednak można samemu się wspierać, są te wymiany, e, tylko no tury. Strasznie długo Jest dużo takiego kminienia i kombinowania, przez co no jednak ta gra może nie być aż tak płynna.
Spoko, ja bardzo, wiecie, ja lubię, jak gra nie traktuje graczy jako idiotów i ma coś takiego, że okej, żeby oddać, wiesz, dać sprawiedliwość oryginałowi, w tym przypadku grze wideo, to trzeba zrobić no nieco bardziej skomplikowane, bo jak polecimy totalnie po bandzie, bo chcemy dotrzeć do tam totalnie casualowych graczy, no to wtedy gdzieś tam się traci ten klimat, ten temat i tak dalej, oryginalny. I to już jest kolejna gra od, od tego wydawnictwa, gdzie widzimy, że oni chyba starają się jakiś taki balans zachować, więc to mi się naprawdę spodobało. Ja lubię, lubię takie klimaty kooperacyjne, survivalowe. Na razie jestem na tak. Nie wiem, czy będę chciał grać w czwórkę. Znaczy w sensie z wami nie wiem, czy będę jeszcze chciał grać. <laughs> Nie, żartuję. Eee, nie. Z... Aha. E, bardzo dobra gra. Nie, zupełnie serio, na razie jestem na tak i życzę powodzenia. Glass Cannon. Mua.
No i niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Nam pozostaje nic innego jak opuścić Wrocław i wrócić do Warszawy. Ale to nie była nasza jedyna wizyta w ramach odwiedzin Wrocławia. Mieliśmy okazję zagrać w March of Empire, ale to już jest historia na inny materiał. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć. Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.